Chciałem Wam serdecznie podziękować za to uczestnictwo w naprawdę w historycznej chwili.
Czy to była historyczna, to się okaże za chwilę.
Wszystkie centrale związkowe, trzy największe centrale związkowe mówią jednym wspólnym głosem. Wiecie, jak nam tego głosu brakowało podczas strajku w Budryku w dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym roku. Tam nas nikt nie wsparł.
To trzeba było Czerkawskiemu wy wypomnieć, jak wypowiadał się kurde pod trybuną.
Teraz my to zapominamy. Na nasz apel napisany w dwa tysiące jedenastym roku centrale się zjednoczyły. I teraz te centrale rozumią, że bez wspólnych działań walka o prawa pracownicze będzie walką pozorowaną.
Teraz tak.
W związku z tym serdecznie Wam dziękuję. Chcę Wam naprawdę powiedzieć, że to, co zrobiliście, to jest wielkie.
I muszę przecież w PiSie, ale dopóki Kaczyński nie objął władzy, to nie będzie
Ono zaprocentuje nie tylko dla nas, dla naszych rodzin teraz, ale w przyszłości dla całej polskiej młodzieży.
Nie, no to...
Nasz związek, Związek Kadra z Budryka, zawsze walczył o prawa pracownicze od dwa tysiące pierwszego roku i walczy i będzie walczył.
Ej, to ja...
Nas nie będzie, mnie nie będzie, ale związek będzie istniał i będzie walczył, bo to jest związek walczący o prawa pracownicze dla przyszłości. Dziękuję jeszcze raz. Szczęść Wam Boże!
Milek, taka przygoda, to